Jak donosi Fakt, syn Zenka Martyniuka, pięćdziesiąt lat, został przyłapany przez policjantów na ucieczce z domowej kwarantanny. Daniel wrócił niedawno z zagranicznych wojaży. Powinien teraz spędzić dwa tygodnie na kwarantannie, by wykluczyć ewentualne zakażenie koronawirusem. Cóż, syn gwiazdora disco polo chyba niespecjalnie przejął się obostrzeniami. Relacja tabloidu jest wręcz wstrząsająca. W weekend pod jego domem zjawiła się policja, by skontrolować, czy mężczyzna przebywa na kwarantannie. Kiedy do niego zadzwonili, usłyszeli, że nie może rozmawiać, bo bierze prysznic i oddzwoni za piętnaście minut, powiedział Faktowi Natkom Tomasz Krupa z podlaskiej policji. Funkcjonariusze postanowili jednak na niego poczekać przed drzwiami. Po kilkunastu minutach okazało się, że Daniel może i faktycznie brał prysznic, ale nie w swoim mieszkaniu. Tłumaczył, że był odwiedzić rodziców. W sposób lekceważący wypowiadał się też o zasadach kwarantanny, dodał Natkom Krupa. Policjanci chcieli wlepić mu mandat, ale młody Martyniuk go nie przyjął. Sprawa trafi do sądu.